Ten smak mi się kojarzy z domem. Popłakać. Dosłownie miałam ochotę się rozryczeć na, na całą tą salę. Pojawia się w mojej głowie czerwona lampka, kiedy widzę, że... Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj niestety pogoda nie vlogmasowa, jest bardzo brzydko, jest wietrznie, pada deszcz, ale niestety... Jo! Parkingi podziemne, mmm, kocham, po prostu kocham. Siłownia time. Od jakiegoś czasu zaczęłam właśnie chodzić na siłownię, a że moja siostra już od długiego dwóch lat ponad ćwiczy i też e, robiła treningi personalne, to jest w stanie mnie w to trochę wprowadzić. Dobra, widzimy się później. Powiem Wam, że naprawdę od kilku tygodni nie było takiej pogody jak dzisiaj. I jeszcze jak jestem teraz kierowcą, to mam wrażenie bardziej to odczuwam, dlatego że naprawdę od zdania prawa jazdy nie, nie jechałam jeszcze w takim deszczu. Na ulicach są porobione takie kałuże, że czasami jest ledwo przez nie przejechać. Od rana pada deszcz. Przyjechałam teraz do domu i nawet nie chce mi się wysiąść z samochodu, dlatego że autentycznie mam wrażenie, że będę cała mokra. Ale wróciłam, mam ochotę zjeść pyszny obiad, pyszny obiad do kolacji, bo w sumie jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt sześć, jest to ten czas leci tak strasznie szybko. Więc jedyne, o czym myślę, to żeby się położyć, spędzić jakoś tak luźno czas i naprawdę nie każdy wieczór, nie każdy dzień musi być na maksa produktywny, bo czasami popadamy w taką pułapkę, wiecie, szybkiego życia, że musimy być codziennie produktywni, robić, wstawać w ogóle o piątej rano najlepiej i nie popadajmy w chorą obsesję takiego szybkiego życia, jak to często nam też w mediach społecznościowych jest wpajane przez jakichś coachów, nie coachów, którzy mówią, żeby wiecie, let's go każdego dnia, po prostu każdy dzień jest twój, każdy dzień należy do ciebie, wstawaj, nie marnuj dnia. Bro, bro, ja po prostu tak to słyszę, to mam like, coś poszło nie tak. I wiadomo, fajnie jest w życiu robić różne rzeczy i gdzieś tam starać się być najlepszą wersją siebie, ale umówmy się, są też dni, gdzie czujemy się gorzej i that's okay, that's okay, więc biorę moją torbę, całą wypchaną po brzegi wszystkimi <laughs> rzeczami, nawet tutaj buty na siłownię i zmykam do domu.
Czy ktoś pamięta czasy, jak ja miałam po dziesięć piętnaście kalendarzy adwentowych i nagrywałam właśnie vlogmasy w tamtym czasie? Proszę dać znać w komentarzach. Dzisiaj taka mała świeczuszka, w sumie nic specjalnego, ale bardzo ładny zapach. Naprawdę taki, jak taka choinka dosłownie. I otwórzmy sobie od razu szesnastkę. Kredka do oczu, no ja niestety nie skorzystam, bo nie używam, ale może do kogoś trafi. Tak jak Wam wspominałam w ostatnim vlogmasie, we vlogu, e, wróciłam, już w sumie będzie mijał tydzień, e, jak wróciłam ze Stanów, e, z Nowego Jorku i mówię o tym tutaj dlatego, że chciałam tak bardziej się na ten temat wypowiedzieć, bo w sumie osoby, które może, nie wiem, planują podróż albo są ciekawe, jak mi się podobało, to tutaj na YouTubie jest możliwość, żebym dłużej się na ten temat wypowiedziała niż tylko, wiecie, w kilku zdaniach, czy tam napisała coś na stories. Chociaż mam wyróżnioną relację, gdybyście chcieli jakieś polecenia, jakieś miejsca, które ja odwiedziłam właśnie będąc w Nowym Jorku, to koniecznie sobie zajrzyjcie. Ja zawsze staram się wszystko dodawać do wyróżnionych relacji, żeby po prostu to też była możliwość dla osób, które po jakimś czasie chcą sobie coś tam zobaczyć. Mam też tutaj, też Wam stwierdziłam, że pokażę, e, słodkości, bo trochę poszalałyśmy. E, I kupiłam też trochę właśnie jakichś takich też pamiątek, e, bardzo, no właśnie takich jedzeniowych pamiątek, jako na prezent dla moich bliskich. I no w Stanach też jest trochę takich, wiecie, słodyczy typu Reese's, typu jakieś preclowe rzeczy, jakieś M and M'sy w dużych opakowaniach. Tam w ogóle jest tego wszystkiego multum. I ja jestem tym typem osoby, która jak wchodzi do sklepu spożywczego gdzieś za granicą, to dla mnie to jest punkt wycieczki i dla mnie to jest, trzeba przeznaczyć na to, nie wiem, minimum pół godziny, żebym ja sobie zwiedziła ten sklep spożywczy, zobaczyła, co oni mają, jakie mają produkty, bo mnie to bardzo ekscytuje i nie wiem. Ale pokażę Wam, co zakupiłam i co jest takim moim must have. No to wiadomo, rzeczy z masłem orzechowym. Tutaj trochę jest już tych rzeczy pootwieranych i też nie wszystko właśnie jest. Tutaj widzę, że już ktoś się dobrał do wielkiej babeczki Reese's w jakiejś świątecznej edycji z jakimiś cukierkami, takimi kuleczkami. I tutaj jeszcze oczywiście jakieś takie inne Reese's edycje, to jakieś choineczki. I takie duże opakowanie M and M'sów z masłem orzechowym, to uwielbiam. Tutaj jeszcze jakieś Golden Fishe. Pierwszy raz w sumie to jadłam, zawsze widziałam, że to jest popularne. Kupiłam też jakieś Pringlesy o smaku pizzy. One pewnie gdzieś są u nas w Polsce nawet dostępne, wydaje mi się, że w jakimś supermarkecie, ale tak wzięłam. No i było też sporo różnych firm yy, i właśnie tego smaku yy, Salt and Vinegar. Julka, kiedyś moja siostra właśnie miała obsesję na punkcie tego smaku chipsów. Tutaj też jakieś M and M'sy z ciasteczkami. Kupiłam też daktyle i to był w sumie błąd, dlatego że się okazało, że te daktyle są gorsze Niż ja, które robię w domu w dosłownie pięć minut. Ja zazwyczaj jak robię daktyle, to biorę daktyla, później masło orzechowe, gorzka czekolada i sól. I to jest przepyszne, wkładam to do zamrażarki, a to niestety smakuje dość dziwnie. Tutaj też z myślą o mojej mamie kupiłam jej właśnie takie czekoladki. I tutaj też takie bałwanki ze słonym karmelem, właśnie moja mama lubi słony karmel. I w ogóle u nas tego nie widziałam, ale w już dużej ilości sklepów zobaczyłyśmy właśnie z dziewczynami, że są wersje takich klasycznych słodyczy, ale z mlekiem owsianym, czyli na bazie nie takiej typowo mlecznej z mlekiem, tylko właśnie na mleku owsianym. I tutaj właśnie kupiłam takie czekoladki, bardzo fajnie w ogóle tak popakowane w Trader Joe's, a tutaj z Hershey's właśnie też taka czekolada z migdałami i właśnie też plant-based. Więc to jest w ogóle fajna opcja. Wydaje mi się, że może za jakiś czas właśnie u nas w Polsce będzie tego więcej. Tutaj jeszcze rzecz z apteki. Wydaje mi się, że dalej to jest u nas w Polsce, ale jak ja to zobaczyłam, ja musiałam w tamtym momencie zjeść tego cukierka, czyli Kopiko. I kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, te cukierki mi się kojarzą z moją babcią i dosłownie moja babcia miała taką, mm, taką ceratę w domu e, na stole, to często właśnie tam też były położone te cukierki. Mimo że to jest taki, wiecie, zwykły smak, taki kawowy, chociaż są dobre naprawdę, to ten smak mi się kojarzy z domem, właśnie z przeszłości mojej babci. I jak ja jadłam właśnie tego cukierka po takim czasie, to wszystkie flashbacki, wszystkie flashbacki w głowie, taki, taka wizualizacja, to jest niesamowite, że jedzenie i pewne rzeczy są w stanie tak mocno przenieść nas w jakieś konkretne sytuacje, myślami do pewnych osób. I właśnie mówiąc też tutaj Wam o jedzeniu, to samo pisałam i piszę cały czas i staram się dzielić właśnie z Wami tą myślą, na przykład w e-bookach, właśnie uczta na talerzu i wszelkie rzeczy, które właśnie robię w kuchni, czy ciasta, czy słodkości. Jestem i mam z tyłu głowy taką myśl, że to nie jest tylko jedzenie, że to jest coś więcej niż wypiek. Wypieki mogą być sposobem okazywania uczuć, jest to język miłości i właśnie to wszystko pokazuje. Zobaczcie, że jakaś randomowa rzecz, którą Wam pokazuję tutaj, jakieś słodycze ze Stanów, niby tylko cukierki. Jedna osoba może powiedzieć, o Jezu, jakieś kopiko, a dla mnie to mogło być aż kopiko i w mojej głowie jest mnóstwo innych rzeczy, które zaczynają się pojawiać. I tutaj jeszcze cukierki Werther's Original waniliowe. Ja ogólnie nie jestem fanką za bardzo takich rzeczy karmelowych i też tych cukierków, no, dla mnie są spoko po prostu. I też taki fun fact, ja na przykład w takich kupnych słodyczach ze sklepu zazwyczaj nie wybieram smaku karmelowego. Jeśli już to słony karmel. I jeszcze dwie rzeczy z Trader Joe's, takie bardziej do kuchni. Przyprawa. Niby randomowa, ale Zawsze mi się marzyło, żeby mieć właśnie to opakowanie tej przyprawy, bo widziałam na jakichś TikTokach zagranicznych. To jest właśnie ta przyprawa do bagli, Everything but the Bagel. I jeszcze pasta z prawdziwą wanilią. Ona naprawdę to jest, to jest prawdziwa wanilia. Tutaj jest tyle drobinek wanilii.
Takie moje stanowisko, jak, jak ja w ogóle to wszystko postrzegam, bo, bo w sumie nigdy się tak nie wypowiadałam na ten temat. I chodzi mi tutaj właśnie o, o to, co się dzieje w internecie i też coraz więcej osób to zauważa. Zaczyna być przekroczona taka granica mm, czegoś zdrowego dla ludzi, co moim zdaniem troszeczkę odbija się na później na postrzeganiu rzeczywistości. I chodzi mi tutaj o właśnie pokazywanie w mediach społecznościowych, mimo że to tak naprawdę trwa już latami i gdzieś tam media społecznościowe, też zagraniczne kanały na YouTubie są nam znane z ogromnych ilości, e, nie wiem, holi zakupowych, pokazywania, co się kupiło, e, i cały czas dokupowania różnych rzeczy. I wiadomo, że to jest nieunikniona część naszego życia i że w tym świecie właśnie internetowym też wtedy bardziej jest to widoczne, dlatego że skupiamy się na tym, pokazujemy to. Nie chcę być właśnie też hipokrytką, bo sama, wiecie, robię zakupy, różne rzeczy mam u siebie i też ludzie mogliby powiedzieć, że opływam we wszystkim i, i gdzieś tam tylko zakupy mi w głowie, a to w ogóle nijak się ma do rzeczywistości. Ale pojawia się w mojej głowie czerwona lampka, kiedy widzę, że zakupy, że kupowanie różnych rzeczy staje się fundamentem tego, co pokazujemy w internecie. I dla mnie na przykład taka działalność internetowa jest też przestrzenią do tego, żeby dzielić się z ludźmi czymś więcej, żeby mieć ze sobą jakiś taki cel, coś, co odbiorca będzie mógł wprowadzić do swojego życia. Wiadomo, nie chodzi tutaj o każdą jedną treść, którą publikujemy, że nie wiem, dodaj, dodam swoje zdjęcie i nagle ktoś coś niesamowitego z tego wyniesie. Ale mam nadzieję, że wiecie mi, o co chodzi. I w pewnym momencie, kiedy ja sama jako twórca widzę, że rzeczy materialne stają się taką podstawą tego, mam taki dysonans w głowie i z jednej strony można by tutaj winić twórcę, że przekazuje takie treści, że cały czas jest konsumpcjonizm, kupowanie, e, tym bardziej teraz w tym świątecznym czasie, ale z drugiej strony odbiorca też sam się tym karmi, że sami wybieramy treści, które oglądamy i ja na przykład jeśli jestem opozycyjna do tego i nie podoba mi się to, nie oglądam tego, więc to też zależy od tego, co wybieramy, bo mamy, wiecie, wolną wolę i możemy tego nie oglądać. Tak kończąc mój taki luźny wywód, trochę przykro mi się patrzy też jako twórca, że mając taką przestrzeń internetową, gdzie mamy wpływ na odbiorcę, są osoby, które chyba tak do tego nie podchodzą, że nie widzą w tym e, takiego głębszego celu, że można coś fajnego przekazać.
Czuję się dzisiaj jak jakiś ludzik Michelin, ale mam przełożony pilates na dzisiaj. Czy mi się chce tam jechać? Mi się nie chce jechać, ale czy pojadę? Pojadę. Dzisiaj mam też zaplanowane nagrywanie przepisu e, właśnie na Reelsa, ale najgorsze jest to właśnie w tej takiej e, zimowej aurze, że niestety bardzo szybko robi się ciemno i ja cenię sobie ogromnie w nagrywaniu, jak wiecie, nagrywam jedzenie, żeby to światło było jednak em, takie dzienne, żeby było naturalne. Soreczka, kochani. I zależy mi zawsze, żeby aż tak nie doświetlać się tym sztucznym światłem. No a wiadomo, że o godzinie piętnastej no już jest coraz ciemniej, więc niestety właśnie w przypadku nagrywania jedzeniowego to dużo zmienia. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda to nagrać, jeśli nie, no to nagram dzisiaj połowę i jutro dogram.
I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door.
Oh my god. Rozpoczęłam dzisiaj dzień jak każdy inny. Dzisiaj masakra. Poszłam na pilates. Nie wiem, nie wiem naprawdę, od czego to jest zależne, ale co to było? Po prostu co to było? Ja żaden, nie, nie wiem, czułam, jakby nic mi nie wychodziło dzisiaj. Miałam ochotę się popłakać, dosłownie miałam ochotę się rozryczeć na, na całą tą salę i wyjść po pół godziny. To były normalne ćwiczenia, a miałam tak mało siły w sobie, że sama wewnętrznie po prostu patrzyłam na siebie i miałam takie, Jezu, dlaczego, dlaczego ja nie potrafię tego zrobić? I to właśnie pokazuje, że każdy najmniejszy czynnik, często też niezależny od nas, ma właśnie wpływ na, na to, co robimy, na nasze życie, na nasze jakieś tam codzienne czynności. To nie jest mój dzień i cały czas mam wrażenie, ja też nie chcę zarzucać i zwalać winy, bo ja bardzo nie lubię tego robić, na jakieś tam czynniki poboczne, ale mam wrażenie, że tym czynnikiem pobocznym u mnie już od tygodnia jest jetlag, jest to, że ja cały czas nie mogę się przestawić. W międzyczasie wiadomo, też na przykład byłam na urodzinach mojej przyjaciółki, byłam na imprezie i może to wszystko się tak zaczęło kotłować wokół siebie. Trudno jest mi wrócić do mojej rutyny, którą w ostatnich miesiącach naprawdę miałam zachowaną. Od jakiegoś czasu miałam wrażenie, że naprawdę wprowadziłam bardzo dużo takich swoich nawyków po wyjeździe. No jest trudno.
And that everything would change from now on.